Cześć kochani, e, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, takim, którego wiecie co, wcale nie miałam zamiaru nagrywać, bo ostatnio bardzo długo nie nagrywałam właśnie ze względu na to, co się dzieje na uczelni, ale o tym wszystkim Wam już mówiłam. I naprawdę miałam nie nagrywać filmiku, jest już w tej chwili po jedenastej, po dwudziestej trzeciej. Ale słuchajcie, nagrywam ten filmik w sumie z dwóch powodów. Pierwszy wielki powód jest taki, że słuchajcie, wyszłam dzisiaj rano z domu, sprawdziłam tam wiadomo YouTube'a, zobaczyłam, ilu mam subskrybentów, oczywiście ja to sprawdzam codziennie, przy, czy przybywacie, bo jak przybywacie, to się bardzo cieszę. I przyszłam teraz do domu i nagle patrzę, że przybyło mi ponad czterdziestu subskrybentów. Mówię, w ogóle hello, o co chodzi, tak? Co się dzieje? No i wiadomo, tam siedzę, próbuję rozkminić, co się dzieje. Mówię, nie no dobra, może źle zapamiętałam tą ilość, może coś. Mówię, dobra. No ale później za chwilę wchodzę i znowu, znowu mi się zwiększa ta ilość. Słuchajcie, nie wiedziałam, co się dzieje w ogóle. Mówię, o co chodzi? Mówię, YouTube zwariował, czy co się dzieje? I okazało się, że e, osiemdziesiąt dwa Ines mm, w swoim filmiku, bo po prostu oglądałam dalej filmiki z subskrypcji i słuchajcie, e, osiemdziesiąt dwa Ines wymieniła mój, mój, film, mój kanał po prostu w swoich ulubieńcach. Chwileczkę z nim wspomniała. E, dodała link na dole do mojego kanału i kochana, bardzo chciałam Ci za to podziękować, bo nawet nie wiesz, co zrobiłaś tym, czy co zrobiłaś, co pozytywnego zrobiłaś, więc dziękuję Ci, dziękuję Ci serdecznie za to, ponieważ to, jak wielkie zdziwienie jest moje z tym, co się dzieje w tej chwili na moim kanale. Po prostu tylu subskrybentów mi przybywa, tyle osób zaczęło mi super słowa pisać i kochana, Tobie dziękuję za to, bo ktoś tak jakby bardziej docenił i powiedział o tym, o moim kanale. Ja się tego naprawdę nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, że ktoś taki jak Ty kiedykolwiek gdzieś wspomni w ogóle o moim kanale. I naprawdę ja nawet nie wiem, jak mam Ci za to podziękować, jak wyrazić swoją radość, bo po prostu ja mam się ochotę rozpłakać z tego wszystkiego, bo to jest tak cudowne uczucie. Ja wiem, że Wy, którzy jesteście po drugiej stronie i nie nagrywacie, sobie myślicie w ogóle, co za idiotka. Ja też tak może kiedyś myślałam, że w ogóle o co tym ludziom chodzi, ale gdy się zacznie nagrywać, to uwierzcie mi, że to się wszystko zmienia, zupełnie inaczej na to wszystko się patrzy, gdy się nagrywa i, i naprawdę ja nie potrafię wyrazić wdzięczności, kochana, Tobie za to, że Ty w ogóle wspomniałaś choćby na chwilę w swoim filmiku e, o moim kanale, mm, o tym, co robię i, i tak dalej. No nie wiem, naprawdę mi jest aż brak słów, jestem zamurowana, ja przyszłam do domu i ja po prostu wariuję w tym momencie. I wiecie co, tyle się strasznych rzeczy dzieje na uczelni jednej, drugiej, dla mnie jest naprawdę bardzo trudny czas, ale to, co się ostatnio dzieje na YouTubie, uwierzcie mi, że dodajecie mi takiej siły. Dzięki Wam wszystko mi idzie lepiej, daję radę, podnoszę się, mimo iż upadam.
Więc to były takie podziękowania dla Was na początek za to wszystko, że jesteście i dla Ciebie, kochana. Przypadłoby nam, no Wy wszyscy na pewno znacie osiemdziesiąt dwa Ines, no kto nie zna Ines, tak? Więc dziękuję Ci, kochana, serdecznie za to, naprawdę nie wiem, jak mam Ci podziękować, bo po prostu brak, brak mi słów i dziękuję serdecznie. I yy, może już przejdę do filmiku, bo ja bym Wam mogła cały ten filmik tak dziękować i w ogóle, ale dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję, naprawdę dziękuję. I teraz y, przychodzę do filmiku, jak chciałam Wam nagrać, już dosyć dawno chciałam nagrać ten filmik, tylko wiecie co, jakoś tak ciągle coś tam, wiadomo, wychodziło y, i nie nagrałam tego filmiku. I to jest filmik y, na temat Denka. Słuchajcie, ja widziałam ten, taki filmik, obejrzałam u Annie Summer. Ja Wam link do niej podam, chociaż też na pewno ją znacie. Ona opowiadała o kosmetykach, o tym, że ma za dużo kosmetyków. I słuchajcie, myślę, że nie jednej z nas ten problem dotyczy. Ja też to u siebie odkryłam, że mam za dużo tych kosmetyków. Naprawdę mam kosmetyków dużo więcej, niż jestem w stanie zużyć. I wiadomo, że niektóre mam takie w takich ilościach, że jest wszystko spoko, ale zauważyłam, że pewnych kosmetyków mam za dużo i też postanowiłam podjąć wyzwanie zminimalizowania tej ilości kosmetyków. Może nie do takiego całkowitego minimum, ale do takiego minimum, które jestem w stanie zużyć. I tutaj też e, prośba do Was e, skierowana, żebyście może pomogli mi e, wpaść na pomysł, co ja mogę zrobić e, z tymi kosmetykami. E, no oczywiście wymianki są super, widzieliście w ogóle moją reakcję na ostatnią wymiankę, jestem mega zadowolona, bo oczywiście to jest fajne, wiadomo, w wymiankach, gdy się wymieniamy, nie ubywa nam tych kosmetyków, ale po prostu kosmetyki, których nie używamy, możemy się wymienić na coś, co będziemy używali, więc super, to jest fajne dla mnie, się wymieniłam na kosmetyki, których nie używałam. Dostałam coś nowego i może, nie wiem, teraz używam, mam szał na te kosmetyki, które dostałam, może one mi się znudzą za chwilę, będę mogła się wymienić dalej, więc to też jest taki obieg, że te nie leży nam sterta kosmetyków, których nie używamy, więc wymianki są świetnym pomysłem, ale może macie jakiś pomysł taki, wiecie, albo jak ograniczyć to kupowanie. Ja sobie, wiecie co, naprawdę zrobiłam taki ala rachunek sumienia i spisałam sobie tutaj na kartce, zaraz Wam to wyspowiadam się Wam w ogóle z tego wszystkiego. Eee, zrobiłam sobie taki spis e, rzeczy, które mam i sądziłam, że mam ich za dużo. I słuchajcie, jak przejrzałam moje zapasy, przejrzałam moją kosmetyczkę, mój kuferek, gdy zobaczyłam, ile tego mam, doszłam do wniosku, że mam tego naprawdę za dużo i coś z tym trzeba zrobić i trzeba się ogarnąć, bo mm, mam rzeczy, których naprawdę nie używam, które leżą u mnie i ja ich w ogóle, w ogóle nie tykam. I teraz mam zamiar naprawdę robić tak, że zużywam coś. No wiadomo, najtrudniej zużywa się kolorówkę, tego ma się dużo, te produkty są zazwyczaj wydajne, więc to się zużywa najdłużej. Pielęgnacja u mnie zalega pielęgnacja, ale to są zazwyczaj zapasy, bo dostałam to od kogoś, bo dostałam coś od mamy, coś tutaj od kogoś dostałam, albo coś było w fajnej promocji i ja mam na takiej zasadzie zapasy, że wiem, że i tak, tak czy siak ja to zużyję, ale kolorówki ja mam po prostu cieni do powiek, to wiem, że mam o, o, naprawdę o masę, masę za dużo. Produktów do ust mam o masę, masę za dużo.
Więc yy, tusze do rzęs, no teraz mi przybyło, ale nie otwieram tych, co dostałam. Stwierdziłam, że nie, nie otwieram, wykorzystam jeden, dopiero otwieram kolejny i przez najbliższy czas nie będę kupowała żadnych tuszy do rzęs. Więc teraz, dobra, przechodzę do wa- dalej do tego rachunku. Powiem Wam, co mam, wyspowiadam Wam się w tej chwili, czego mam za dużo i wiedziałam, że tego mam za dużo i postanowiłam sobie to spisać i Wam powiedzieć. I zacznę od pielęgnacji, ponieważ tak, słuchajcie, kremów na dzień do twarzy mam cztery, kremów na noc do twarzy mam cztery. Wszystkie są praktycznie, no, na dzień dwa mam nieotwarte, zamknięte, więc stwierdziłam, że nie będę ich otwierała. Najpierw muszę te dwa zużyć, które mam. Dalej kremów na noc mam cztery, yy, trzy mam otwarte, jeden jest zamknięty, więc no słuchajcie, no to jest, to jest chore, tak? No tak być nie powinno na pewno. Balsamów do ciała mam osiem i to jest według mnie grube przegięcie. Za to powinnam dostać po dupie w tym momencie i w tym pewnie połowa co najmniej tych balsamów jest otwarta. I teraz postanowiłam sobie, że nie ma, zużywam jeden po drugim. Nie to, że raz sobie trochę tego, no wiadomo, że tam zależy, jak, jak nie chcę balsamu, który mi się mega długo wchłania, tylko muszę szybko wyjść, no to użyję tego, który mi się szybko wchłania. Ale staram się to wszystko zużyć. Te, których mam w tej chwili najmniej, których, nie wiem, stoi gdzieś tyle mi w pudełku, to chcę je zużyć, skończyć to i żeby to pudełko już poszło, bo po co mam tyle tych pudełek leżeć? No, no słuchajcie, zaśmieca mi to wszystko, ja naprawdę już nie mam gdzie tego chować już prawie. Znaczy, no może nie, no może nie aż nie, nie w takim stopniu, że nie mam gdzie tego chować, ale naprawdę tego jest tyle i to po części są tyle w opakowaniu, tyle w opakowaniu, jedna trzecia opakowania, trzy czwarte opakowania. Kurczę, no zamiast to zużyć wszystko, to opakowanie, w którym mam tam odrobinę, zamiast zużyć do końca, wyrzucić, żeby już był spokój, to nie, ja to magazynuję jak jakiś chomik. Dalej, balsamów antycelulitowych, słuchajcie, mam pięć, ale to wynika z tego, że dostałam ostatnio dosyć dużo balsamów antycelulitowych i mam je zamknięte. Ich nie otwieram, ale wiem, że dzięki temu, że sobie to spisałam, to wiem, że nie mogę kupić kosmetyków z tej listy, które tutaj mam wypisane. Nie mogę sobie po prostu nic z tej listy kupić. Po prostu mam zakaz. Powiedziałam sobie zakaz, Justyna, kropka, nie ma. Po prostu koniec. Nie kupuję więcej. Więc balsamów antycelulitowych przez najbliższy pewnie rok nie kupuję. Słuchajcie, teraz mm, przechodzimy do kolorówki i największe zło i największy mój chyba taki nałóg są to lakiery do paznokci. Słuchajcie, mam siedemdziesiąt osiem lakierów do paznokci. To jest chore, ja wiem. To jest po prostu obsesja. Ech, więc powiedzcie mi, nie wiem, czy, czy myślicie, że wystawienie, nie wiem, jakiejś tam paczki, nie wiem, dziesięciu lakierów, piętnastu lakierów yy, na Allegro, czy to ma sens? Jak myślicie, czy na Allegro, czy gdzieś, nie wiem, na jakimś innym portalu, żeby to sprzedać, czy coś z tym zrobić, bo ja tych lakierów nie zużyję. To nie jest możliwe zużyć do końca siedemdziesiąt osiem lakierów. Wiadomo, że one są różnej pojemności i tak dalej, ale nie jest człowiek w stanie, normalnie użytkując to wszystko, nie jestem w stanie tego zużyć, więc coś na pewno z lakierami do paznokci muszę zrobić. Dalej mam produkty do ust. Mam dwadzieścia dwie pomadki i siedemnaście błyszczyków. I to według mnie też jest grube przegięcie. Yy, nie wiem, jak to się stało. Słuchajcie, nie wiem, ja dużo produktów dostaję, naprawdę dostaję dużo kosmetyków.
No ale to też jest przegięcie, więc też mam zakaz. I dzisiaj, słuchajcie, byłam w Hebe i mi się podobała cholernie szminka z nowej limitowanki z Catrice. One są takie, że takie troszeczkę jak masełka do ust z Revlonu, że są tylko takie, nadają połysk i lekki kolor. No i mi się cholernie naprawdę podobała. Kosztowała siedemnaście złotych, ale stwierdziłam, że nie, że jest tutaj pomadki, są na mojej liście. To jest moja czarna lista napisana czarnym długopisem. Że pomadki są na mojej czarnej liście i nie ma bata, nie kupuję. I słuchajcie, stałam i stałam i stałam przy tej szafie, ale rozsądek przemówił, możecie być ze mnie dumni. Rozsądek przemówił i nie wzięłam tego. I dalej jeszcze róże do policzków, których mam pięć. E, I to też jest za dużo, bo wiadomo, e, wiemy jak bardzo e, wydajnymi produktami są róże do policzków i powiedzcie mi, kiedy ja to zużyję. Nie wiem i też myślę, czy, czy nie wiem, czy nie wystać, bo mam róż do policzków z Revlonu, którego praktycznie w ogóle nie ruszam, jest prawie że nowy i no wiadomo, z Revlonu, no to też nie był jakiś mega, mega, e, przepraszam za mój e, pociągający nos, ale mam straszną alergię na kwitną w tej chwili topole, mam straszną alergię. E, nie jestem w stanie zużyć tych róży. Teraz dostałam przepiękny róż z Essence e, w wymiance w tej paczce od Kasi i teraz non-stop maltretuję ten róż z Essence, wszystkie inne poszły w odstawkę, więc też z tymi różami coś muszę zrobić, chyba chociaż jeden e, gdzieś sprzedać czy coś, no nie wiem, komuś oddać albo w wymiance puścić to dalej jakieś, może za jakiś czas, bo też no, no nie dam rady zużyć przed terminem ważności tego. Więc kochani, mm, kochani, no głównie kochane pewnie, E, chciałam Was zaprosić po prostu wszystkich do wspólnego walczenia z takim nadmiarem kosmetyków, do wspólnego robienia projektu Denko, aby ten projekt Denko miał sens, bo ten pierwotny zamiar projektu Denko był taki, że to będzie zużywanie kosmetyków, których mamy, nie wiem, mało i zużywanie, zużywanie do końca i dopiero później kupienie następnych. I ja chciałabym, aby właśnie taki projekt Denko wszedł w moje życie, abym ja zaczęła zużywać te kosmetyki, a później dopiero zaczęła kupować nowe. Więc yy, wszystkie z Was, które mają podobny problem, zapraszam do wspólnej walki z tym takim, yy, nie wiem jak to nazwać, kosmetykoholizmem, z czymś takim, żeby po prostu nie gromadzić tych kosmetyków, bo raz, że wydajemy pieniądze, a dwa, że te rzeczy nam się psują i nie jesteśmy w stanie tego zużyć. I ja postanowiłam zmienić to w swoim życiu. Wiadomo, że dalej będę kos- kupowała kosmetyki, będę je testowała. To nie jest tak, że ja skończę kupować kosmetyki i dopiero za rok coś kupię. Nie. Ja mm, po prostu, wiecie, nagrywając na YouTubie tak się nie da. To się chce testować. Ja dla Was chcę testować nowe kosmetyki, mówić Wam o nowych rzeczach, pokazywać Wam nowe rzeczy. Ale po prostu nie chcę robić czegoś tak, że mam, nie wiem, osiem balsamów, kupuję dziewiąty, bo to jest już naprawdę chore. Naprawdę to jest chore, tak być nie powinno. Więc biorę się do zużywania, na razie idzie mi bardzo fajnie. I widzicie, dosyć często pojawiają się w ogóle denka na moim kanale, bo ja tak wzięłam to naprawdę do siebie, do serca.
I to nie jest tak, że ja zużywam cały produkt, stoi u mnie cały balsam i ja przez miesiąc go zużywam. Nie, ja mam masę otwartych produktów i po prostu dlatego te denka się pojawiają tak często, ponieważ ja postanowiłam, że posłużyłam te produkty do końca, które mam ponapoczynane i, yy, i to robię i dlatego te denka są tak często. Teraz już mam też torebkę do denek praktycznie pełną i, i to denko nie, niedługo pewnie nagram kolejne. Więc no, no co, chciałam Was po prostu, chciałam Was o tym poinformować, że też postanowiłam yy, do tego takiego wyzwania projektu Denko dołączyć. Was też zachęcam, piszcie na dole w ogóle, jakie macie metody, sposoby na to, żeby nie kupować, żeby walczyć z tymi wszystkimi zalegającymi kosmetykami, jakieś pomysły dla mnie, co ja mogę z tym wszystkim zrobić. I jak się ograniczyć i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. To był taki poważniejszy filmik, troszeczkę chyba pierwszy z takich poważnych na moim kanale. No ale mówię, to tak wyszło w sumie na szybko, chciałam go dawno nagrać, ale tak jakoś nie wyszło, nie było okazji i tak się troszeczkę, nie wiem, zrobić taki rachunek sumienia ala tych kosmetyków, których mamy za dużo, żeby zrozumieć, bo słuchajcie, wiecie co, tego się nie rozumie, może dopóki się nie zrobi takiej listy, więc weźcie sobie, usiądźcie w taką wolną chwilę, gdy będziecie miały, usiądźcie sobie, otwórzcie sobie swoją szafkę czy kuferek z kosmetykami i sobie wypiszcie, ile czego macie. I jeśli wiecie, że macie problem z tym, że macie za dużo kosmetyków, to sobie uświadomicie, jak wielki ten problem macie, bo ja sobie to uświadomiłam, jak dużo tych kosmetyków mam. I dzięki tej liście teraz na zakupach się ograniczam, jestem z tego bardzo zadowolona, bo ten miesiąc to jest miesiąc takich wydatków, wiecie, obrona, to tam trzeba płacić za te wszystkie dyplomy, zdjęcia i te inne straty taty, także wiecie, no ogólnie ciężki miesiąc. Więc w tym miesiącu myślę, że dzięki temu, że spisałam ten nadmiar moich kosmetyków, będę się troszeczkę ograniczała i, i jakoś przeżyję ten miesiąc i dam radę z pieniążkami. No dobrze, kochani, to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję wszystkim nowym subskrybentom i oczywiście moim e, już starym subskrybentom, którzy są e, ze mną od początku. Naprawdę serdecznie Wam wszystkim dziękuję i dziękuję Ci jeszcze raz, e, Ines, za to, że po prostu wspomniałaś o moim kanale, bo nawet nie wiesz, nie wiesz, jak wielką radość mi tym sprawiłaś, jak wiele mi dałaś. Ja teraz chyba całą noc nie zasnę, bo to jest tak, po prostu jestem tak podekscytowana tym wszystkim, że po prostu wow, po prostu jest jedno wielkie wow. Dobrze, ja już idę spać, znaczy idę spać, tak, nie no, idę obrobić filmik dla Was. E, obrobię, wrzucę, położę się do łóżka, pewnie spać nie będę, bo jestem tak, tak podekscytowana, żeby to delikatnie w ogóle powiedzieć, bo powiedziałam to inaczej, ale dobra. E, młodzi ludzie mnie mogą oglądać, <laughs> więc nie będę tego robiła. E, dobrze, kochani, dobranoc, hej, pa, pa.